Dobra ludzie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku takim dosyć specjalnym. A otóż chciałem sprawdzić taki, taką jedną grę w internecie, a jest to prędzej mit, czy to zapalę świat, a to mi dużo da. Em, taki mit z internetu, albo jak mówiłem, grę, która się nazywa Charlie Charlie Challenge i ch- chciałbym sprawdzić, czy to naprawdę działa. Em, Osobiście bym powiedział, że to nie zadziała i że jest to totalny fake i zobaczymy, czy to zadziała. Mamy teraz godzinę siedemnastą trzydzieści jeden i przygotowałem tutaj karteczkę, może tutaj źle widać, ale tutaj jest tak, yes, no, yes, widać w ogóle? Nie, nie widać. I no, tak? I no, jest to przyciemnione, widać wszystko tutaj, tutaj jest jeszcze jasno na dworze, ale chcę zobaczyć, czy to działa. Jeśli to teraz nie zadziała, to jeszcze sprawdzę w nocy. <laughs> Lol. Dobra, sprawdźmy to. Mm, ja już wszystko ustawiłem sobie. Wszystko tu działa, wszystko jest. Nie dotykałem się na dole. Tak. I wiem, jak to działa i zobaczymy. No, muszę to po angielsku powiedzieć, więc no, zaczynam, czy to zadziała. E, osobiście też wiem, że to jest jakiś demon, czy coś takiego, co ma przyjść i ze mną rozmawiać, czy coś takiego. Więc zobaczymy. <clears throat> Charlie, Charlie, are you here? <clears throat> Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, can we play? A mi się wydaje, to się poruszyło coś. Um. Charlie, Charlie, are you here? Nie, nie działa. Ach, szkoda, myślę, że to zadziała. Więc sprawdzić, czy to, czy taki powiat wiatru, wiatru, wiatra, d, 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 e, no, czy taki jakiś powiew e, pomoże. Więc spróbuję to. <laughs> Więc proszę Państwa, już wszystko wiemy, że styknie, ale poruszyć. Proszę bardzo, proszę bardzo. To jest totalny fake, proszę Państwa. To jest gówno, spierdalać tu spalę to, nie, nie, tutaj. Co za gówno to jest, ja pierdolę, spierdalać.